No hej, tu Sherlock i jak mnie dzisiaj słychać? Wybiło czterysta dziesięć subów oraz dzięki waszemu wsparciu udało odłożyć się trochę na zacne sitko z mikrofonem, więc powody do świętowania tak huczne, że aż chce się tańczyć i śpiewać. Na parkiecie dzisiaj posłuży się amerykańskim mrówkojadem z maratonu T S M piąteczką, co figlować potrafi i co jeszcze umie robić ładnie, to wbijać się w oponentów po same spocone kule. I jest coś magicznego w tym czołgu, co umykało mi kiedyś, ale teraz, panie i panowie, przyszła pora zebrać owoce lat zagłębiania się w taktykę i setek godzin spędzonych na grze. I czym dzisiaj chciałbym się z wami podzielić z okazji moich małych sukcesów, to jak wielka może być radość z maksymalnie bezpośredniej i niczym nieskrępowanej destrukcji. Bo to, co zrobię T S M z oponentami w tym super szybkim meczu na Ensku, to będzie tak skrajny przykład druzgotania woli walki i łamania na kolanie, że aż mi będzie przykro, bo zazwyczaj preferuję pasywniejszą grę na szybkich i miękkich czołgach. Wolę bardziej poukładany gameplay nastawiony na kontrolę mapy niż impulsywną, hardą nawalankę młotem pneumatycznym. I ten mecz jest dla mnie swego rodzaju odskocznią, która budzi we mnie nieokiełznany żywioł, która pozwala mi odreagować kompletny brak balansu i spieprzony do bezsensownych granic system doboru drużyn. Bo popatrzcie tylko na ten mecz i jak łatwo przychodzi mi to, co robię. I powiedzcie mi, że losowania plus dwa, minus dwa, w tym przypadku szóstek na ósemki, to coś dobrego i pozytywnie wpływającego na doświadczenia z gry. Powiedzcie mi, że to wszystko jest normalne, że jeden czołg jest w stanie z odrobiną wprawy i myśli w tym, co robi, dosłownie jechać po wszystkich jak walec i te walające się pod lufą szósteczki mają szansę zrobić cokolwiek poza zbieraniem na pyrę. I z ręką na sercu powiedzcie mi, że mogą zrobić cokolwiek innego niż wziąć moje kule do buzi. Powiedzcie, że jest w tym jakiś głębszy sens, a ja sobie potańczę i pośpiewam refren, czyszcząc dosłownie wszystko, co jest przede mną. A sam powiem wam jedną ważną rzecz, bo na moim kanale chcę przede wszystkim pomagać wam zobaczyć strategiczną głębię, którą zobaczyłem sam w tej grze. Mianowicie W O T to cholernie dziwne zjawisko. Przede wszystkim u podstaw jest grą niesprawiedliwą, czołgi są czołgom, nierówny balans map i dysproporcja dobierania drużyn to najczystsza forma żartu, granicząca niemalże z kpiną.
Ale gdy się to zaakceptuje, gdy przyjmie się do wiadomości, że tak najprawdopodobniej będzie już zawsze, bo dla Wargamingu zwyczajnie się to opłaca, to nasz umysł otwiera się na radość. Nie jest to radość najlepsza, bo jest to radość mimo wszystko, mimo tych wszystkich złych rzeczy, ale wystarczy jej, by mieć pozytywny wpływ na nasze doświadczenie. A z pozytywnego doświadczenia i szybszy nasz rozwój i osiąganie kolejnych pułapów i celi. Bo nasz własny rozwój, czy to w grze, czy to w życiu, czy jakiejkolwiek dziedzinie, jest o wiele zdrowszy, gdy towarzyszy jemu cieszonka. I prawdziwe kroki milowe stawiamy tylko wtedy, gdy chemia w naszej głowie produkuje endorfinki i wszystko wtedy wydaje się nam cacy. Charioteer schował się za rurami i nie kapnął się na czas, że w rurze była <laughs> moja piącha. Ta sytuacja nie mogłaby być możliwa, gdyby wszystko było poukładane tak, jakbyśmy chcieli, bo ktoś o podobnych umiejętnościach nigdy nie zagrałby w ten sposób. Tak samo z przeciwnym T dwadzieścia osiem. Gdyby ten gracz był na moim poziomie, nigdy nie puszowałby torami, tylko stawiłby mi czoła w mieście jak równy z równym i dingalibyśmy się od siebie grając poprawnie, pozycyjnie przez pół meczu. I tak naprawdę ten odcinek nigdy by nie powstał. Bo musimy zdać sobie sprawę, że nie przeskoczymy tego, do czego wydawca sprowadził tą grę. Ale na co jednak chciałbym zwrócić waszą i po części też swoją uwagę, to że wcale nie musi być po naszemu, żeby gra dawała radość. I gdy zaakceptujemy to, czym ta gra tak naprawdę jest i jaka jest, to W O T jest szalenie głębokim zjawiskiem, chaotycznym i niesprawiedliwym, z dużą dawką skrajności, ale wielopoziomowość strategii i taktyki i skala tego, co się dzieje, jest po prostu przeogromna. I ta właśnie głębia jest dla mnie radością z gry. Sprawdzanie samego siebie, rozwijanie swojego oglądu i tego, jak umiem reagować na rzeczy, tym są dla mnie radości i mój wartościowo spędzony czas. A w tym odcinku Loży Szyderców to tyle. Dziękuję wam za wszystko i niech wam Bozia W N C wynagrodzi. Powodzenia na randomkach, grajcie ładnie i pa.